The answers we now seek cannot be found in books.
Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie.
Our individual journeys must now become linked to the looming battle of our world's salvation.
Ja jestem Rock, a to jest TERA Online. Gra, którą miałem okazję i przyjemność już wam pokazywać, kiedy pojawiła się darmowa wersja w Stanach Zjednoczonych.
The journey will begin at the Island of Dawn, a mysterious new addition to our maps.
Teraz od jakiegoś czasu dostępna jest już ona także w Europie. Radzę zatem sięgnąć po tą produkcję, ponieważ jest to pozycja dosyć interesująca, jeżeli chodzi o M M O.
Long ago, when the Titans, Arun and Shara, fell asleep, they dreamed our world into existence.
Dużo już o tym mówiłem, ale pozwolę sobie po-, jeszcze parę y, rzeczy opowiedzieć. A tymczasem niech sobie tutaj leci uroczy film zapraszający nas do gry i opowiadający trochę historię.
A world where races have finally come together as one to forge a new alliance of equals, to turn back the coming tide of destruction and stand against enemies who would turn their dream into a nightmare.
Zatem, jeżeli macie ochotę pograć w tą grę, linki znajdziecie w opisie. Nie pomylcie się, nie zarejestrujcie się czasem w Stanach Zjednoczonych. Ten link, który jest na dole, prowadzi do wersji europejskiej. Mm, więc skorzystajcie z niego śmiało.
When the island first opened, we arrived as explorers to discover and to understand.
I teraz tak, co jest charakterystyczne dla tej produkcji? Bardzo elastyczny silnik, gra wygląda uroczo, ale mimo to chodzi bardzo dobrze.
We discovered only death.
Ja widziałem to na różnych sprzętach, słabszych także niż to, czym ja dysponuję. System walki dynamiczny, szybki, nie wymagający targetowania przeciwników. Po prostu walczymy, wywijamy mieczem, mordując wszystko, co nam się napatoczy.
Now, the best and brightest are arriving on the island of Dawn, and your journey has led you here to help us make our stand.
To wygląda interesująco. Oprócz tego jeszcze system instancji, których nie miałem okazji odwiedzić, a mam nadzieję, że to się wydarzy tym razem.
Our enemies thrive on brutality.
Zamierzam sobie pograć przez kilka leveli jakąś postacią, od tak, żeby zaprezentować wam grę i żebyście mieli mniej więcej wyrobioną opinię na temat, na ten temat, na temat, czy warto w nią zagrać, czy też nie.
They will never stop. But here, on the island of Dawn, we will rise again and turn the darkness light.
No i cóż, to by było na tyle. Oglądajmy zatem ten interesujący film. Skracając historię, fabułę do minimum, opowiem wam tak. Jest sobie kraina i w tej krainie odkryto nową wyspę. Na tą wyspę przyjeżdżają przedstawiciele różnych ras, żeby się osiedlić. Jak się okazuje jednak, rzeczywistość nie jest taka prosta, na miejscu czekają ich wrogowie. Okej, zacznijmy zabawę. To jest świeże konto, nie korzystałem z niego. Natomiast wiem, że polecaliście mi ten serwer Arkadia. Zakładam, że jest tu trochę Polaków. Jak powiedziałem, gra swoją premierę miała już jakiś czas temu, zatem Polaków znajdziecie niewątpliwie tutaj. Trochę ich musi być. Wejdźmy zatem do serwera Population High. Eh, okej. Niech będzie Population High. Znaczy, że jest dużo ludzi. Gra nie ma wersji polskiej, ale to nie jest wielki problem, bo właściwie większość questów robi się poprzez kliknięcie akceptuj i ruszając w, w kierunku wskazanym przez quest. Okej, zacznijmy sobie nową postać. To jest coś, co już wam pokazywałem. Dzisiaj stworzę coś pod siebie. Poprzednio pokazałem uroczą, śliczną pannę, która wydawała przecudne dźwięki. Możecie sobie gdzieś tam wstecz wrócić do tego filmu.
Był dosyć zajmujący. Ale na szybko, dla osób, które tego nie widziały, przelecimy się po rasach, zerkając na to, jak się prezentują poszczególne. Mamy zatem ludzi w wersji żeńskiej i, i, i męskiej. Wersje żeńskie wyglądają przeuroczo. Przeuroczo to jest typowa azjatycka gra, zatem tutaj, cóż, dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt jest rzadkością, częściej zdarza się sto dwadzieścia na sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. I jedźmy dalej. To jest Human Kastanik. To są takie demonopodobne stworzenia. Oczywiście kobiety są dużo atrakcyjniejsze do podzie-, do podziwiania. Aman. Aman to też jest taka ciekawa jakaś demoniczna rasa. Oczywiście tu wszystko możecie sobie przeczytać. Ja to tak wizualnie raczej rozpoznaję. Tutaj kobiety nie są tak atrakcyjne, ale za to ten facet, kurczy pieczone, niezły kawał drania. Popuri to misiaczki, tylko w wersji męskiej. Kwiatki, księżyc, tego typu sprawy uroczo. Elin, natomiast w wersji żeńskiej tylko. No cóż, jak już powiedziałem, to... A, dobrze, tego nie będę mówił. Na temat tej rasy powiedziałem co nieco w poprzednim filmie. Wolę tego nie powtarzać. Baraka. Kamienna jakaś... Jakiś kamienny stwór. A cóż, no i high elfy. Zostały wysokie elfy, w których rasa, w której mężczyźni i kobiety wyglądają niemalże identycznie. Zatem uważajcie, by się nie pomylić. Szczęśliwie dekolt jest dosyć wyraźny, więc nieszczęśliwej pomyłki możemy uniknąć. Mam, mogę, zastanawiam się między Baraką, bo chcę stworzyć coś naprawdę potężnego, a Amanem. Olender. Baraka czy Aman? Pewnie wybiorę Humana, jak siebie znam. Kastanik też, ci mężczyźni są zbyt niewieś-, zniewieściali. Dobrze, niech będzie Aman. Chociaż w zasadzie nie, Baraka. Baraka to bardziej Rock, prawda? Zatem teraz pora wybrać klasę. Wojownik. Paradoksalnie wojownik nie do końca jest, wiesz, właściwie nie do końca jest takim tankiem. On ma zdolności defensywne trzy punkty, natomiast y, bardzo wymagający jest. Pięciu gwiazdek. Proszę bardzo. Lancer. Lancer Defensive Ability pięć, czyli bardzo jest to do tankowania przeznaczona postać. Wymaga zaledwie trzech punktów, czyli jakby poziom wymaganych umiejętności został opisany przez trzy punkty. Wydaje się zatem dosyć prosty. Slayer, Slayer, czyli rzeźnik. Mamy również Berserker. Ciężko powiedzieć, czym Berserker się różni od, różni od Slayera, oprócz tego, że jest troszkę prostszy. Mamy także Czarodzieja, który specjalnie trudny nie jest. Strzelca, łucznika, bardzo prosty z tego co tu widzę. Priest, czyli postać lecząca, oraz Mystic. Mystic też ma zdolności leczące z tego co tu widzę. Upewnijmy się jeszcze tak. Ale my sobie weźmiemy ba-, Berserkera. Berserkera. Będziemy straszni i przerażający. Dobrze mówię? Pewnie, że tak.
Zatem... Chociaż ma zero defensywnych zdolności. Może bym wolał tego, który ma bardzo dużo defensywy? Hmm. Ach, będziemy wymiatać. Następne. Co dalej? Możemy sobie wygląd tego człowieczka stworzyć. Wow. Wow, wow, wow. Ale maska genialna. O, ja cię kręcę. To jest naturalny wygląd ich twarzy? O mój Boże. To jest z czego wybierać. Patrzcie na to. Chyba ten mi się najbardziej podoba. Chociaż ta maska, no naprawdę genialna rzecz. Mm. Ale nie. Weźmy sobie to ma chociaż odrobinę. To było to, co mi się tak bardzo podobało? Ja cię kręcę. Chyba to jest jeszcze ciekawsze. Tak. Postawimy na ten wygląd. On taki jest trochę grubaskowaty, więc w to mi graj. Aha, można sobie dobrać maskę, taką twarz, bądź taką. Kolorystycznie. Ja lubię w, albo w czerniach, albo w jasnych kolorach. Aha, tu jeszcze cały czas można sobie wybrać tą twarz. Pozostaniemy przy tym. To jest bardzo ciekawe. Szarości, brązy. Czernie przechodzą w takie fiolety. Nie wiem, nie jestem pewny, czy mi się to podoba. A tak, albo taki złoty zawodnik. Złoto i czerwień. Tak, to by mi się spodobało. Adoraments. Cóż my tu mamy? Aha, to jest układ tego, co się znajdzie na naszym hełmie. Genialnie, genialnie. Chyba ten podstawowy był najciekawszy. Tak, zostawmy sobie ten. Okej, co my tu mamy? A możemy a coś tutaj pomieszać. Oczy, oczy, ja cię kręcę. Ileż tutaj jest rzeczy do wybrania. Nos, usta, hmm, struktura kości. Hmm. A nie widzę, żeby to jakoś miało straszny wpływ. Zobaczmy sobie pancerze. Ua! Szlak! Koleś wygląda, jakby miał tarczę na klacie. Ale genialne. A, to są różne wersje ekwipunku. To oczywiście nie zacznę z tym. Zacznę prawdopodobnie w takich ciuchach. Ale warto rzucić okiem na to, jak wygląda ten typ. Szkoda, że kolorów nie można sobie pozmieniać, ale wybierzmy głos. Ej. U.
Tutaj? Tak jest. Tak jest. Mm, szans na Rocka nie ma, ale... Oczywiście. Solo. Rock. Czy można takie rozdzielone? O. A więc... Prime. Mało kto używa tego nika. A jednak tym razem. Prime Rock. Jest! Ależ to kurde twierdza. Człowiek jest twierdzą. On jest chodzącą tarczą. Kończmy zatem. Oto nasz Prime Rock z wielką, gigantyczną halabardą. Rozpocznijmy zatem zabawę. Prawdopodobnie będzie nam towarzyszył film startowy. Jesteście gotowi na to? Mam nadzieję, że tak. Przejdźmy od razu do wyspy. Zdaje mi się, że prolog już wam pokazywałem w poprzednim odcinku. Wyspa to już są początkowe startowe questy. Zatem obiecany film. Pozwolę sobie wypuścić go do końca.
There it is, the Island of Dawn.
Tak, przybywamy na wyspę Zmierzchu.
Now we'll see some action.
Znaczy Down to chyba wschodu czy Zmierzchu?
Patience, recruit.
Holender. Czasami zapomnę.
Whatever's on that island wiped out the first expedition.
Macie zagadkę, możecie ją rozwiązać.
It's a graveyard for the arrogant.
Ha! A graveyard for anyone who dares to cross swords with me, maybe. Who's with me?
No więcej tu... O, o, po, po, tamte dziwne dzie- dziewuszki poleciały.
Count me in. On the day I heard about a mysterious island rising out of the sea, I dreamed I'd see it for myself.
Ale się cieszy misiaczek. No, azjatycka styl...
Then you lead more ambitious dreams, my friend.
Dzień dobry pani. Oj, pożartujemy sobie dzisiaj z przedstawicielek płci przepięknej.
Mysterious Island equals ancient treasures equals the perfect place for me.
Poszukują skarbów, poszukują przygód, poszukują wyzwań, poszukują ciekawostek. Ja będę poszukiwał wraz z nimi.
By the Titans, that island is huge.
Enough chatter, recruits. Get down there and report for duty. For the Federation!
Jestem przedstawicielem Federacji, jak w Star Treku. Tak jest, oto ja i moja wielka, pazerna halabarda. Pazerna na co? Na krew moich przeciwników. Chociaż zważywszy na tą stylistykę, wybaczcie, nie mogę się oprzeć tej poetyce tego miejsca. I ja będę mówił takim głosem, jakbym baj... Dzień dobry pani. Przecudna garderoba. Mój Boże, za dużo rzeczy naraz. Tu się wyświetliło. Strasznie to... Zobaczmy sobie tutaj, czy mogę coś zmniejszyć. A, a dobra, niech, niech tam będzie.
Helping others is a delight.
Naciśnij F, by oddać się interakcji z Axel. <laughs> Okej. Akceptujmy quest.
I już gwiazdeczka na minimapie nam pokazuje, w którą stronę musimy się udać.
Hey, what?
Okej, dziękuję.
Something important?
Dostałem złoto, punkty doświadczenia. Zaakceptujmy kolejny quest.
Is this worth my time?
I kolejny quest. Bardzo duże te komunikaty. Myślę, że user interface można by zmniejszyć gdzieś. Pozwólcie, że poszukam tej opcji, dobrze? No proszę, od razu lepiej. I tą mapkę przestawimy sobie tutaj, żeby nam nie przeszkadzała. Uła! Uła! Dobra, na razie mam potężne ataki. A cel misji tuż przed nami. W tą stronę muszę zmierzać. Dzień dobry. O, o Jezu, przepraszam. Przepraszam, niechcąco. Nic się nie stało?
Greetings, soldier.
Aha.
For the Federation.
Aha. No, z waszej perspektywy napisy mogą być dosyć malutkie, ale nie będziemy się tym przejmować, prawda? Pewnie, że nie. Jak powiedziałem, napisy są najmniej istotną częścią tego interfejsu. Wy czatu nie widzicie, bo umiejętnie umieściłem swoją radosną buźkę na nim. Natomiast tutaj są informacje o polskich gildiach. W tej chwili Polska Gildia Drakoni wzywa rekrutację dla aktywnych graczy z Polski. Mają TeamSpeak, forum i instancje. To znaczy zakładam, że chodzą na instancje. No i dobrze, niech się toczy ten...
Elves lead the way.
Niech, niech tutaj... Okej, tutaj oddajmy.
Feel the core's power.
Niech się rozwija ten świat, to community. Rozumiem twoje rozkazy, aczkolwiek czytać ich nie, nie czuję potrzeby.
Elves lead the way.
I tutaj też coś fajnego. Okej. No zobaczymy, czy bez czytania questu coś uda mi się osiągnąć. Mamy zatem... Tak, w tą stronę są pokazane gdzieś tam questy. Taki, na, na tej mapce tutaj. Chyba w tą stronę zmierzam. A? Czy coś mogę zrobić? O! U! Tu coś się pojawiło. Ci Gilethu, Gilethu. What? Chcesz ze mną porozmawiać? Nie. O, tak tu się robi uniki. O, Lenter, ależ mi przyłożył. No tak. Mhm.
Na pewno jakoś tu się robi uniki. Tak można się zastawić. Okej. Sprawdźmy sobie opcje. Żeby nie było. Wszystko w waszym towarzystwie sprawdzam. Skróty klawiaturowe. Shortcut, bla, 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 bla. Dużo rzeczy. Mhm. O, o, coś tu się zaczyna. Eee, tak, kontrol Z to chowanie interfejsu. Dobra, na razie nic nie złapałem, ale mamy tu coś do pozabijania. Oberwałem troszkę. Dostałem punkty doświadczenia, okej. A następnym razem będziemy po prostu blokować, a nie unikać. Być może tak potężny zawodnik jak ja. No proszę, obroniłem się. Aha! Czyli być może ja nie mam uników. Skoczył mi poziom. Cóż to oznacza? Na razie nic. Oprócz tego, że dużo... O tak. Zadanie ukończone. Doskonale. Sprawdźmy sobie mapę. Tam jest quest, ale tutaj jeszcze coś w tą stronę może nas spotkać, tak. Albo dobrze, oddajmy najpierw ten quest. Ops. O, coś tutaj zostawiłem. Coś najwyraźniej ważnego. Inwentory. Tu raczej nie brakuje mi. Hmm. To są chyba wskazówki różne. A, tipsy i takie tam. Ja tam tipsów nie używam. Oddajmy zatem tego questa. Gdzieś tutaj. O, tutaj, tutaj. Dzień dobry, pani Centurion. Czy ma pani dla mnie moment?
Elves lead the way. Feel the core's power.
Hmm. Dostaliśmy kolejne questy.
Elves lead the way.
Dobrze. Oho, pogadajmy z tym panem.
Ready for action.
I kolejny quest. Oho, chyba zdaje się, zapolujemy na jelenia, który nazywa się Noruk. To może być ta bestia. Tak jest, oto i on, Noruk. O. Szarżować będzie? Ła, ła. Ach. To nie była prosta walka. Nie wiem, czemu te stworki tutaj mi padły. No tutaj też jeszcze można zaszaleć coś. Chodź tu, paskudniku. A. Ja rozmawiałem nawet z deweloperami tej gry, yy, kiedyś w Berlinie będąc. I tam jasno powiedzieli, że walcząc z bestiami należy się, przynajmniej takie były założenia wtedy, kiedy ja... Yy, o, o, co to się stało? Uncommon ground. Osiągnąłem coś. Po, pomożemy tutaj? Nie wiem, czy to w jakikolwiek sposób mi pomoże, ale... Że trzeba się... Co to, coś upadło? Coś, co mogę podnieść? To nie moje chyba jest. Tak, to nie jest twoje, powiedzieli. Że trzeba przy, przyzwyczajać się do sposobu, w jaki atakują przeciwnicy i wiedzieć, w którym momencie zablokować, w którym momencie odskoczyć, w którym momencie ich otoczyć. Ale go przewróciłem. Drzewca. O, wow. Cios krytyczny. Mhm. Dostałem tutaj, mam jakieś różne rzeczy, które nie wiem, do czego służą. Chyba trzeba sp- sprawdzić. Nie, to zamknięta skrzyneczka. Oho! Mhm. No okej. Mam nowe rękawiczki. Dobrze patrzę? Tak mi się wydaje. Muszę znaleźć ten... Właściwie, co ja muszę znaleźć? Claws. Są pazury, szpony tych drzewców. Okej. Postanowiłem się nie przejmować blokami i atakować, dopóki przeciwnicy nie zastosują jakichś specjalnych ataków. Tak jest. Dałem czadu, wielki, wredny baraka. Tak się nazywa, zdaje się, moja. Więc muszę szpony tych drzewców i jeszcze skóry tych jeleni.
Załatwiony. Pozbierajmy. Teron. O, ja cię kręcę. Te stworki nie wydają się jakieś niebezpieczne. Nie będę przecież ich napastował. Załatwmy tego draba jeszcze. Jest. Dobra, to sprawa zamknięta. Jeszcze mi został... Uuu. Co ja tutaj mam? O, do leatherworkingu jakieś rzeczy. Hmm. Dobra. Załatwmy jeszcze tego jelenia. A masz. Przydałaby mi się jeszcze jakaś szarża. O! Potężny atak. Dobrze, rzućmy okiem. Questy prowadzą nas w tą stronę, zatem nie musimy wracać do tego cudnego obozu, z którego żeśmy wystartowali. Ach, przez chwilę popodziwiajmy widoki może, co? O, a jest na co patrzeć. Naprawdę jest cudny ten silnik. Nie wiem, czy to nie jest czasem jakiś Unreal, ale diabli wiedzą. Tak czy inaczej, kiedy pierwszy raz zobaczyłem tą produkcję, to byłem pod cholernym wrażeniem i pytałem się od razu, na jakich komputerach to chodzi, że wygląda tak wyśmienicie. Okazało się, że na niczym wielce wymagającym. Ale oddajmy te questy.
Only a liar says trust me.
Wiecie, czego mi brakuje? Zbliżenia na tych N P C-ów w trakcie rozmowy. O! Chyba mam kolejny poziom albo coś, nie wiem. Level trzeci, Prime Rock. Możecie to zobaczyć w lewym górnym rogu.
For the Federation! Always willing to lend my expertise.
Jest. Okej, questy, kolejne questy.
We're all in this together, eh? You must need help.
Akcept. I akcept.
Let me show you what I've got.
Dobrze.
You watch my back and I'll watch yours.
Dobra, muszę się nauczyć specjalnych ataków. Zakładam, że podążając ścieżką questów będzie mi to dane. Instruktor taktyki.
Do not start what you can't finish. You aren't tired already.
Nauczmy się skilli. Cyklon. Proszę bardzo, nauczyłem się cyklona.
Co to jest? Kosztuje tyle, się rzuca. Kosztuje dwieście pięćdziesiąt many, ma osiem sekund cooldowna i zadaje pięćdziesiąt cztery obrażeń. Okej. Mapa, inwentory, quest log, skille. Uała. Tak myślałem. Przerzucimy sobie tutaj. To jest jakiś pasyw. To też jest pasyw. To są pasywne umiejętności, zdaje się. Można je zmodyfikować chyba przez kryształy, ale... Atak combo. To jest to tak, to jest pod moim lewym klawiszem myszki. Dobrze, proszę pani.
Like any science, combat has its geniuses. You look relaxed.
Okay.
Let's fix that. Who wants to live forever?
Chyba przyspieszyłem niepotrzebnie tą sytuację.
Stay true to the deals you make.
Pani by mnie nauczyła skilla, gdybym się wykazał odrobiną cierpliwości.
You want to be strong? Then practice more.
Ale dzięki temu znalazłem co, gdzie i jak. Tu jeszcze jeden quest.
Many require my help.
Accept.
Fortune favors the prepared.
Tą stronę. Uwa, ua. Aha! Aha, ten cyklon. Pięknie sobie poradziłem. Tak jest. No, te, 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 te stworki, które mam zabić, mają taki wykrzyknik nad głową, więc łatwiej być nie mogło. Uwaga, uwaga. Uwa. O, nie, o, au! Dałem radę. Rany, rany. Tutaj trzeba coś pozbierać od nich, ale na razie nie miałem szczęścia. Uciekają mi łajdaki. Au. Załatwione towarzystwo. Jakąś bombę znalazłem. Rany boski. Coś muszę od nich wyciągnąć na razie. Nie widziałem nic ciekawego.
Okej. Rzućmy sobie okiem na tego questa. To są takie podstawowe duchy, duchy, takie pierwotne właściwie. Wiemy tam Tytan, tak, czy Tytani ich wyśnili tutaj. Kill them and collect Teronite. Teronite, czyli trzeba zabić. Już przez chwilę bałem się, że być może zabijałem ich niepotrzebnie, tych Teronitów. No cóż, ale wow, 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 wow. Dalszym zabijactwem tych stworów zajmiemy się w następnym odcinku. Bo jeszcze tak jak powiedziałem, kilka leveli tutaj z przyjemnością posiedzę, zatem do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa.